Chyba akurat, chyba akurat trafiłem równo, bo jest jeszcze dziewiętnasta zero zero, także jeszcze tylko przywitamy się na czacie i dzisiaj przechodzimy w zasadzie już do końcowego tematu związanego z buddyzmem Chan. Chodzi mi głównie o kwestie związane z rozkwitem tego buddyzmu, tej gałęzi buddyzmu, no i oczywiście z upadkiem tego, tej gałęzi buddyzmu. W ogóle okres Song to była taka epoka swoistego renesansu i kultury, jej upadku praktycznie po tym okresie pięciu dynastii, o których mówiłem już tydzień wcześniej. Oczywiście tę epokę tworzyli też wspaniali chińscy poeci, wtedy też powstawały najpiękniejsze tak naprawdę dzieła malarstwa chińskiego. Dominujący w ogóle nurtem myśli filozoficznej stawał się w tym okresie konfucjanizm. No a w zasadzie, jeśli ktoś chciałby bardziej wnikać, to bardziej neokonfucjanizm, w którym do pierwotnego konfucjanizmu wprowadza się pewne elementy związane zarówno z buddyzmem, jak i z taoizmem. No, z buddyzmu przetrwały dwa takie wielkie nurty, bardziej dostępny dla szerokiego takiego kręgu ludzi buddyzm czystej ziemi, no i oczywiście też buddyzm Chan z jego trzema takimi domami, czyli Linji, Caodong i Yunmen, o których mówiłem zresztą troszeczkę wcześniej. Żeby było ciekawie, właśnie to buddyzm Chan stał się takim czynnikiem określającym całą filozoficzną i religijną myśl tej epoki, bo bardzo dużo tam było właśnie z kwestii związanych z, z kwestiami związanymi przede wszystkim z tą filozofią. Do tej pory zresztą mówi się o pięciu wielkich religiach, no niektórzy się właśnie kłócą na temat tego, czy buddyzm w ogóle jest religią, czy po prostu jest tylko i wyłącznie filozofią. No to już jest kwestia tam dyskusyjna, nie zmienia to postaci rzeczy, że buddyzm jest zaliczany do pięciu wielkich religii, tak więc właśnie ten okres Song, o którym mówiłem, był takim rozkwitem dla buddyzmu Chan. No oczywiście też gwałtownie zwiększała się wtedy liczba wyznawców, przy czym oczywiście tą dominującą szkołą była już wspominana przeze mnie szkoła Linji. Powstawały też liczne klasztory nowe, no a ich przełożeni cieszyli się przede wszystkim poparciem, poparciem władców, poparciem dworu cesarskiego. Oczywiście znikał taki dawny zwyczaj budowania niewielkich, skromnych klasztorów, które kiedyś tam były sytuowane w jakichś odludnych okolicach, z dala od wielu miast. Powstawały po prostu takie dużo większe zespoły klasztorne, które najczęściej znajdowały się w pobliżu siedzib władcy. Oczywiście w przypadku buddyzmu Chan bezpośredni kontakt z mistrzem był tak naprawdę troszeczkę utrudniony. W piśmiennictwie w ogóle Chan istotną rolę odgrywa oczywiście taka piękna forma, nad którą bardzo często pracowano. Od najdawniejszych czasów buddyzm Chan odwoływał się do przekazu takiego poetyckiego. No, ja już chciałem przypomnieć, co tydzień temu mówiłem na temat pojedynku na wiersze przykładowo, w którym między innymi zwyciężył szósty patriarcha. No, do tych wierszy, do tych koanów to bardzo często się <clears throat> w dużej mierze brano, odwoływano. No, między innymi też przez wzgląd na te liczne komentarze, które były wokół buddyzmu Chan, też buddyzm Chan był poniekąd krytykowany. Najbardziej radykalna krytyka doprowadziła też do takiej próby całkowitego zniszczenia zbioru mistrza szkoły Linji. No, oczywiście ta szkoła Linji odgrywała taką dominującą rolę, to jest też bardzo ciekawe. Inną taką linią, która też była bardzo istotna w buddyzmie Chan w tamtym okresie, to była linia Yang Qi. Jej mistrzowie w ogóle ugruntowali w pełni stosowanie tych koanów, uznając je za jedyną taką właściwą drogę doprowadzania umysłu do oświecenia. Oczywiście bardzo słynne stały się te koany mistrza Wudzu Fajana i no, jeden z nich przykładowo postaram się przytoczyć. On mówił coś takiego: jeśli spotkasz na swojej drodze człowieka Tao, wynieś go, pozdro-, powinieneś go pozdrowić, ani mówiąc, ani milcząc. Jak to zrobisz? No inny z kolei koan głosił, że wół wchodzi przez okno do pokoju. Głowa, rogi i cztery nogi już weszły, ale ogon nie może przejść. Dlaczego? No i te właśnie koany były po to, żeby troszeczkę mózgownicę wyrusz-, ruszyć i żeby coś, em, tak naprawdę zacząć ruszać z tą głową i z filozofią i z myśleniem. Można by powiedzieć, że to były takie de facto też zagadki dosyć oryginalne, o których już swego czasu mówiłem. No natomiast, natomiast nie zmienia to postaci rzeczy, że w nurcie Chan były, było kilka takich szkół. I te szkoły tak naprawdę przede wszystkim miały taki, można by powiedzieć, spór, który nawet trwał, gdy wpływ obu szkół w Chinach już tak naprawdę zaniknął. Ta kłótnia dalej tak naprawdę trwała. No, jest to dosyć oryginalne, dlatego że dwaj mistrzowie z tych dwóch szkół, jeden to był Hongzhi, który przebywał w takim klasztorze w górach, on bardzo często oddawał się czystej medytacji. On opracował między innymi też takie dwa bardzo zasadne zbiory powiedzeń starożytnych mistrzów. Natomiast drugim tak naprawdę mistrzem z tej drugiej szkoły był niejaki Dahui Zonggao. On z kolei miał taką fanaberię, że całe dni spędzał na takim nieruchomym siedzeniu i de facto myśleniu o niczym. On uważał, że tak naprawdę działanie jego nie prowadzi do żadnego celu, jest biernością i delikatnie mówiąc martwotą, a cała istota sprawy polega na tym, że on dochodził do wniosku, że należy wpatrywać się tępo po prostu w koana i w ten sposób właśnie brać, medytować. Praktyki w ogóle medytacyjne, które doprowadziły, szczerze mówiąc, późniejszy Chan, były tak naprawdę nieznane innym szkołom buddyzmu. W szczególności można by to prześledzić tak naprawdę właśnie w przypadku tej dynastii Song, zdaniem w ogóle wszystkich, szczerze mówiąc, stosowanych przez mistrza metod. Jest oczywiście swego rodzaju wywoływanie, przyspieszanie, katalizowanie oświecenia. I tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Jest to dosyć, dosyć oryginalne. No, bardzo ciekawą te, znaczy nazwą albo teorią jest coś takiego jak bezbramna brama. Taki, takie symbol, można by powiedzieć, paradoksu, bo bezbramna brama pochodzi od um, takiego powiedzenia jednego z mistrzów buddyzmu Chan: nie brama to brama wyzwolenia, nie umysł to umysł człowieka Tao. No i e, Tak jak już to też zresztą nadmieniałem, okres w ogóle Song obfitował w bardzo bogate koany, w bardzo bogate teksty, w bardzo dużą liczbę spisanych rzeczy. Szczerze mówiąc, dalsze dzieje buddyzmu Chan toczą się właściwie poza granicami Chin, bo już od połowy szóstego wieku chińscy imigranci zaczęli głosić naukę Buddy przede wszystkim na wyspach japońskich. Podróże w ogóle japońskich mnichów do Chin i chińskich mnichów do Japonii wpływały na powstawanie kolejnych szkół buddyjskich. No, sam buddyzm Chan dotarł do Japonii w dwunastym wieku i powstały tam takie dwie szkoły istniejące praktycznie do dnia dzisiejszego, bo szkoła Rinzai, której założycielem był mnich Eisai, i szkoła Soto założona przez niejakiego mistrza Dogena. On był, ten drugi był właśnie autorem najbardziej znanego traktatu japońskiego buddyzmu Zen. Ten traktat nazywał się Oko i skarbiec prawdziwego prawa. No i tak naprawdę od tamtego czasu aż po dziś dzień Zen trwa w japońskich klasztorach i przeżywa tak naprawdę swoisty renesans, budząc zainteresowanie ludzi Zachodu. No, jeżeli ktoś by zaczął się zastanawiać nad sensem tych koanów, to po wysłuchaniu tych wszystkich tematów dotyczących koanów warto zadać sobie pytanie, czym tak naprawdę jest buddyzm Chan, bo buddyzm Chan bardzo często pojawiał się również w sztuce. W Japonii między innymi buddyzm Zen był źródłem i inspiracją takich gatunków sztuki jak między innymi kaligrafia, malarstwo, poezja, w tym między innymi słynne haiku, a także tak szczególnych dróg sztuki jak między innymi sztuka ogrodów japońskich, czy też ceremonia herbaty, czy też układania kwiatów. No ale oczywiście podobnie też było w przypadku buddyzmu Chan, bo relacja między buddyzmem a sztuką w Chinach ma, delikatnie mówiąc, bardzo długi rodowód. Oczywiście nie mam tutaj na myśli jakieś, jakieś myśli inspirowanej buddyzmem sztuki przedstawiającej, jak przykładowo różne rzeźby czy obrazy, które wyobrażały w jakimś tam stopniu Buddów, arhatów i bodhisattvów, no bo to oczywiście pojawiały się od samego początku buddyzmu w Chinach. Chodziło mi tu bardziej o jakieś takie rodzaje sztuki i koncepcje, które no, w jakiś tam sposób, może nawet nie bezpośrednio, odnoszą się do problematyki buddyjskiej. Tym, co w ogóle Co mówiąc o wpływie Chan na malarstwo, można by uznać za rzecz bardzo charakterystyczną, są przede wszystkim takie, można by powiedzieć, próba wyrażenia przekonania, iż istotą wszystkiego tak naprawdę jest pustka oraz jakiś postulat, iż człowiek powinien dążyć do dostrzeżenia istoty rzeczy tożsamej we wszystkim praktycznie, co istnieje, skoro wszystko jest wielkim jednym, bo tak by to można było no, mówić. I taka to jest teoria, bo przecież celem buddyzmu Chan jest oświecenie, nagły wgląd w istotę rzeczy, który jest tak jakby, można by powiedzieć, ukoronowaniem, szczerze mówiąc, drogi, bo jego tak naprawdę rezultat mógłby zostać przekazany w jakimś bezpośredniej, można by powiedzieć, słownej relacji, no ale też mógłby zostać na dobrą sprawę troszeczkę zobrazowany. Ten język sztuki tak naprawdę często mówi więcej, szczerze mówiąc, na temat rzeczywistości niż bezpośredni przekaz filozoficzny traktatów mistrzów Chan. No, w przypadku buddyzmu Chan bardzo popularnym były też obrazy, also, also po niemiecku mi wchodzi, <clears throat> przede wszystkim malarstwo krajobrazów. Sama w ogóle taka kompozycja obrazu, operowanie przestrzenią, pozostawienie w obrazie takich pustych miejsc, przesunięcie całego krajobrazu praktycznie na jakiś bok płaszczyzny, kreowany poprzez jakąś pustkę. No to tak naprawdę dominowało w sztuce i w tym połączeniu buddyzmu Chan. Dodatkowo jeżeli dodamy, że człowiek poszukiwał w Tao też takiej pustki, albo na tych obrazach pojawiały się jesienne góry Tao, gdzie w ogóle nie była przedstawiona żadna postać ludzka, tylko jakiś dziki krajobraz i gdzieś tam w oddali jakaś zagubiona chatka. No to to były typowe, typowe kwestie dotyczące malarstwa i buddyzmu Chan, albo jakiś inny przykład. Bezkres morza, na którym po prostu jest jakaś maleńka rybacka łódka i ta łódka jest pomiędzy różnymi falami. No tutaj też można znaleźć, dostrzec jakąś taką pustkę przede wszystkim morza. To wszystko w malarstwie, co kreowało pustkę, ono było w jakimś stopniu, szczerze mówiąc, Ono było w jakimś stopniu, moi drodzy, związane z buddyzmem Chan. Pojawiają się nowe osoby, znikają nowe osoby. Jak ktoś się pojawi, niech lajkuje, nie ma problemu, będę bardzo wdzięczny. No, wiele jest też interpretacji rozmaitych obrazów związanych z interpretacją tej pustki, bo ta pustka pojawia się również w poezji z okresów Tang i Song. No, w wielu poematach pojawiała się pustka, przykładowo taki utwór. Pytali, czym jest dla mnie Jaspisowa Góra. Roześmiałem się i nic nie odrzekłem. W moim sercu panuje spokój. Płatki brzoskwiniowych kwiatów odpływają z wodami strumienia do innych niebios, do innych ziem. Nawet pustka, która pojawiała się właśnie w poezji, też po jakim, w jakimś stopniu była na dobrą sprawę przede wszystkim powiązana z buddyzmem Chan. Co więcej, buddyzm Chan miał też wpływ na ceremonię picia herbaty, jak się w ogóle powinno delektować tą herbatą tak naprawdę. I w buddyzmie Chan odnajdujemy taki mm, cytat, ja go przytoczę, jak ktoś będzie pił herbatę, może z niego skorzystać. Delektowali się widokiem bąbelków powietrza powstających na powierzchni wody gotowanej na otwartym ogniu z gałęzi sosny o wyglądzie podobnym do oczu kraba czy do rybich oczu oraz dźwiękiem podobnym do powiewu wiatru wśród sosen, wydawanych przez wrzącą wodę. Następnie podziwiali wygląd wody i kolor wywaru. Jeśli chodzi o instrumenty do przyrządzania kawy, cenili oni nade wszystko piękno prostoty, w zgodzie z zasadami wytwornego delektowania się herbatą. Zachwycanie się przyrządami do herbaty przekształciło się w estetyczne zajęcie niezależne od e, picia herbaty. No oczywiście, jeśli mówię już tam o sztuce, o poematach, o malarstwie, o tym rytuale picia herbaty, no to polecam, żeby wrócić do tego odcinka na kanale odnośnie buddyzmu Chan, gdzie jest mowa o dziesięciu obrazach z wołem. To jest taki cykl obrazów bardzo popularny w Japonii, który powstał w ogóle tak na marginesie w Chinach. Prawdopodobnie tam go też malowano. Podobnie zresztą jak w Japonii malowano go wielokrotnie. Tak naprawdę cykl tych obrazów pokazuje, jak pasterz próbuje znaleźć zagubione woły, zagubionego woła. Obrazy mają taką formę kół, w który właśnie w te koła jest wpisany obraz. To jest też ciekawe. No, nie będę tłumaczył po kolei, co jest na poszczególnych obrazach. Jeśli ktoś jest zainteresowany, na pewno spokojnie te obrazy dotyczących woł na pewno znajdzie i będzie mógł je sobie przestudiować na jakiejś, na jakiejś medytacji. Na samo zakończenie, no, chciałbym tylko tak, tak naprawdę zadać, każdy może zadać sobie pytanie, kto się zastanawia nad buddyzmem Chan, czy tak naprawdę mówi się tutaj o czymś, co jest tak naprawdę dawną historią kultury dalekiego kraju, bo wiele jest takich kwestii związanych z koanami, że one pozostają niezrozumiałe, one jakieś nieznane, jakieś obce, ale tak naprawdę one przenikają do dzisiejszego świata. No i w swojej takiej długiej historii w ogóle buddyzm Chan przechodził właśnie, szczerze mówiąc, taki proces, taki proces, żeby go można było zrozumieć i tak naprawdę wtedy tylko zrozumiemy buddyzm Chan lepiej, jeśli zrozumiemy kulturę Dalekiego Wschodu i wtedy być może w, w jakimś takim nowym świetle ukażą się problemy, niepokoje, no i zdania czasów, w jakich tak naprawdę żyjemy. Cieszę się, że poświęciliście tam te dwadzieścia minut czasu na te podsumowanie buddyzmu Chan. Za tydzień i za dwa tygodnie jeszcze wrócę do Katarów i Albigensów, czyli do pierwotnego chrześcijaństwa. Natomiast ponieważ oczywiście nie było pytań żadnych, to cieszę się, pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się ciepło.